którą możecie nam zrobić. Zabrać nam wolność już dokumentnie. Myślę, że dzisiaj cały świat usłyszy, kim wy jesteście, co wy planujecie. Tego się nie da normalnie przedstawić, tego nie da się normalnie, z tym się nie da się pogodzić, że taką gehennę nam szykujecie. Jeszcze za nasze pieniądze. My za to, za wasze oszustwa, za wasze głupoty, idiotyzmy i prymitywizm musimy zapłacić ciężkie pieniądze. Gdzie tych pieniędzy nie ma. Żyjecie na kredyt, nasz kredyt, nie swój. Bo macie konta, wszystko macie już za granicą. Jesteście przygotowani do tego, żeby gremialnie wyjechać, wylecieć z tego kraju. Jesteście na walizkach. Jesteście cały czas na walizkach. Nie wiążecie z tym krajem w żadnej przyszłości. Ani wasze rodziny, ani wasi najbliżsi. Wszystko już jest sprzedane, wszystko jest już podzielone, a żyjecie na kredyt za nasze pieniądze, bo w konsekwencji ci wszyscy ludzie, którzy tu zostaną, będą musieli za to zapłacić. Nędzą. Nędzą. Bo bogactwem się nie da. Bogactwo zostało już rozgrabione. Wszystko zostało zniszczone. Chwalicie się, że budujecie autostrady i wiele różnych innych rzeczy, pałace, dworce kolejowe i tak dalej. Ale to nie dla Polaków budujecie. Nie dla Polaków, którzy myślą po polsku. Tylko dla obcych, dla swoich, dla siebie i tych wszystkich, którzy tu przyjadą. Ze wschodu, z zachodu, z południa, którzy sobie wymarzyli, że będzie to nowe Eldorado dla nich. A my do tego jeszcze mamy się dokładać. Ciężkimi, ciężkimi zasadami, pracą, energią i wszystkim. Będąc niewolnikami. Wy już nie potraficie myśleć, nie potraficie normalnie realizować normalnych zasad normalnego państwa. Wszystko, co wymyślicie, jest negatywne. Wszystko, co wymyślicie, jest sprzeczne z zdrowym rozsądkiem i z prawem naturalnym. Szał was ogarnął. Już tak nakradliście, tak zniszczyliście, że wpadliście w amok. Nie przyjmujecie normalnej krytyki, jesteście faszystami. Faszystami jesteście. 10-15% społeczeństwa rządzi przez 30 lat, a wcześniej rządziło przez 60 lat, a wcześniej rządziło przez 200 lat. Nie dopuszczacie żadnej idei, żadnej zmiany, nie jest to robione w formie wspólnego działania. W kole, w okręgu, przy wspólnym wypracowywaniu.
Tylko po ciemku, w jakichś kazamatach, w odległych miejscach, gdzie nikt nie wie, gdzie jesteście, co robicie i z czego to wynika, kto płaci za to wszystko, co wyście wymyślili. To jest wszystko obce, narzucone. To nie jest polskie, to nie jest wenedyjskie. I to wszystko wychodzi. Jesteście inni. Inni jesteście. Macie inny genotyp, macie z innego pnia, z innej rodziny jesteście i to widać. Mówicie po polsku, ale nie jesteście Polakami i nigdy nie będziecie. Bo tego genu, który my mamy, nigdy nie dostaniecie. Nigdy. Ten gen to jest od Boga. Tylko jest w nas. I tylko my możemy z niego korzystać, bo potrafimy, a ten gen wiąże się z tym, że oprócz rozumu to jeszcze trzeba w to włożyć serce. A wy serca nie macie. I nigdy nie mieliście. Tego się nie da zrobić. Nie udawajcie, że kiedykolwiek będziecie w stanie. To gołym okiem widać, czy ktoś jest Polakiem, czy Polakiem po polsku mówiącym. To widać, z daleka widać. Z zachowania, z wyglądu, z wysławiania się, z używania słów, które wszyscy rozumią, a słów, które nikt nie rozumie. Chociaż mówicie po polsku. To my wiemy, że nie jesteście Polakami, nie myślicie tak jak Polacy. To wszystko widać. W związku z tym nie będziecie bezkarni, nie będziecie, nie ukryjecie się. Nigdzie na całym świecie się nie ukryjecie, bo jesteście inni od nas. My jesteśmy awangardą. My jesteśmy hegemonem tej ziemi. I tego nigdy nie odbierzecie. Chociażbyście się starali przez wieki. Nie odbierzecie. I uświadomcie sobie to wreszcie. Czas najwyższy. Czas najwyższy rozliczyć się ze swoją przeszłością. Dziękuję bardzo.